Każdy z nas ma jakąś wypaloną dziurę w psychice. Tak to nazwę. Każdy z nas ma jakieś traumy, jakieś problemy z dzieciństwa. Każdy z nas w wychowaniu był jakiś błąd i to wypaliło jakąś dziurę w psychice. Jak doświadczasz coś traumatycznego tak bezpośrednio, to jest wypalana dziura tak mocno w twojej psychice. Czasami nie doświadczasz traumy, doświadczasz regularnie, często pewną rzecz, która jest taka niefajna i powoli się to kumuluje w ilości i wypala się dziura w psychice. Może nie doświadczyłeś czegoś traumatycznego, jednego wielkiego czegoś, może po prostu byłeś ignorowany często w domu, jak byłeś małe dziecko. Byłeś ignorowany. Ignorowany, ignorowany, ignorowany. I to sprawiało, że czułeś się samotny. I to sprawiało, że nie czułeś się bezpiecznie w tym świecie, gdy jesteś samotny. I to powoli wypaliło taką dziurę, że nie czujesz się bezpiecznie. Większość tych naszych traum sprowadza się do jakiegoś braku poczucia bezpieczeństwa. Może nie czułeś się kochany. Jak nie czułeś się kochany, to nie czułeś się bezpiecznie. Może zostałeś karany regularnie za porażkę albo za coś, co zrobiłeś nie tak. I później wypala się taka dziura, że nie czujesz się bezpiecznie w swoim działaniu. Gdy żyjesz i działasz, to nie czujesz się bezpiecznie, bo może będzie porażka, a jak będzie porażka, to będą konsekwencje. Dużo rzeczy się sprowadza do braku poczucia bezpieczeństwa. Teraz, może dosłownie doświadczyłeś coś traumatycznego, może w pewnym momencie w dzieciństwie wydarzyła się jakaś większa rzecz, straciłeś ziemię pod nogami, straciłeś wszelkie poczucie bezpieczeństwa i to było takie intensywne, jedno wielkie wydarzenie. I nie było nikogo, żeby ci pomógł zrozumieć to, co się wydarzyło. Nie było nikogo, żeby ci pomógł odczuć w pełni te emocje, zakończyć je, poczuć je. Nie było nikogo, żeby ci pomógł rozwiązać to, tą sprawę, zakończyć ją, odegrać ją, w pełni zrozumieć, ułożyć sobie w głowie. I to wisi. Wisi ta wypalona dziura. Teraz, każdy z nas ma jakąś wypaloną dziurę. I często to jest powiązane z jakimś brakiem poczucia bezpieczeństwa. I każdy rodzaj braku poczucia bezpieczeństwa wynikający z różnych rzeczy ma taką trochę inną częstotliwość i może się wyrażać w inny sposób. Ktoś może ten brak poczucia bezpieczeństwa wyraża w dorosłym życiu jako taki ciągły niepokój. Ktoś może wyraża to w taki sposób, że czuje coś takiego niewygodnego, nie wie, co to jest. Ktoś może jest bardzo nerwowy w życiu. Ktoś może czuje ciągle, że jest zagrożenie, mimo to, że nie ma. Są różne sposoby, którymi się wyraża ta wypalona dziura, którą masz w psychice, która prawdopodobnie jest powiązana z jakimś brakiem poczucia bezpieczeństwa. Teraz, na czym polegają uzależnienia? W pewnym momencie, w zależności gdzie się znajdowałeś, gdy byłeś młody, w jakich okolicznościach żyłeś, odkrywasz różne rzeczy. Odkrywasz seks, przyjemności, substancje, różne rzeczy odkrywasz.
I w pewnym punkcie trafiasz na jedną rzecz, to może być nawyk, to może być rzecz, którą robisz, to może być jakaś dopaminowa rzecz. Odkrywasz jedną rzecz, którą jak robisz, albo działasz, albo konsumujesz, to ta wypalona dziura jest zakrywana na chwilę i czujesz ulgę. O, ulga. Gdy to doświadczysz, tą ulgę, to później będziesz wracał do tego. Bo to, że doświadczyłeś ulgę, to nie rozwiązuje tej wypalonej dziury. Ta wypalona dziura nadal jest. Prędzej czy później ją poczujesz znowu. Jak ją poczujesz znowu, albo będzie wisiała jakoś tak niewygodnie w tle, to będziesz chciał wrócić do tego nawyku, do tego działania, do tej substancji, żeby zakryć znowu, żeby poczuć tą ulgę. Żeby zakryć tą wypaloną dziurę. To niewygodne uczucie. Na tym polega uzależnienie. Później wracasz i wracasz i wracasz i staje się częścią twojego życia robienie pewnej rzeczy, żeby zakrywać ciągle pewną wypaloną dziurę w psychice. Okej. Teraz uzależnienia działają na dwóch płaszczyznach. Jedna płaszczyzna jest taka płytka i bezpośrednia. Czujesz tą wypaloną dziurę wewnątrz siebie i masz tą rzecz, którą używasz, korzystasz, robisz i zakrywasz bezpośrednio te, to, te niewygodne uczucia, tą wypaloną dziurę. To jest na płytkim poziomie. Czujesz się niewygodnie, robisz pewną rzecz, czujesz ulgę. Ta druga płaszczyzna, na której działają uzależnienia, jest głębsza, jest głębsza. Ta pierwsza zakrywa te negatyw-, negatywne uczucia, zakrywa tą wypaloną dziurę. Ta druga płaszczyzna uzależnień dodaje ci trochę więcej poczucia bezpieczeństwa. To działa trochę na głębszym poziomie, bo dodaje ci poczucia bezpieczeństwa. Jaka jest ta druga płaszczyzna, na której działają uzależnienia? Przez to, że powtarzasz w kółko to samo zachowanie, kształtujesz sobie życie wokół pewnego zachowania. Ciągle powtarzasz pewną rzecz, robisz pewną rzecz. Powiedzmy, regularnie kupujesz rzeczy drogie ze-, przez internet, żeby z-, zakupoholizm, nie? Tak nie możesz się powstrzymać, żeby doświadczyć, doświadczyć taką ulgę, nie? Na chwilę, żeby poczuć tą dopaminę. Robisz, bierzesz pewną substancję, robisz pewną rzecz w kółko i w kółko i w kółko. I przez to, że jest ciągła powtarzalność, to odgrywasz praktycznie ten sam cykl w kółko, robisz to samo i to wytwarza takie uczucie stałości. Stałość, powtarzalność, znane. Rzeczy znane dodają trochę poczucia bezpieczeństwa. Jak ty zaczynasz urządzać sobie życie wokół czegoś, co się powtarza, co jest znane, co już robiłeś dużo razy i powtarzasz to w kółko i w kółko i w kółko i w kółko i w kółko, to wytwarza się takie poczucie bezpieczeństwa dla twojej psychiki. Twoja psychika czerpie z tego takie poczucie bezpieczeństwa, bo jest to powtarzalne, jest to takie stałe. To daje poczucie bezpieczeństwa. Wiesz o tym, że jak rzeczy znane są, Jak znasz coś, to czujesz się z tym bardziej bezpiecznie. Jak jesteś w środowisku, gdzie nie wiesz, czego się spodziewać, nie wiesz, co jest za rogiem, to nie czujesz się zbyt bezpiecznie. Jak wiesz dokładnie, co się dzieje, co jest za rogiem, nawet jak są negatywne rzeczy, gdy wiesz, co się dzieje, to się czujesz bezpieczniej. Więc praktycznie uzależnienia na głębszym poziomie działają w taki sposób, że zaczynasz się uzależniać od bycia uzależnionym. Dosłownie uzależniasz się od tego powtarzania i tego cyklu, powtarzania tego zachowania. Dam przykład, żeby to klarownie się ułożyło w twojej głowie. Powiedzmy, że jest pewna osoba, która regularnie robi pewną rzecz i potem czuje wyrzut sumienia. Robi pewną rzecz, która jest niefajna. Może nie może się powstrzymać, chce zakryć pewne niewygodne emocje, więc robi pewną rzecz i później czuje wyrzut sumienia. I mówi, czemu to zrobiłem? Kurczę, no teraz czuję wyrzut sumienia, czemu ja to zrobiłem? W wielu sytuacjach ta osoba może być bardziej uzależniona od tych wyrzutów sumienia niż od tego działania, które wywołuje wyrzut sumienia. Dosłownie pewni ludzie są bardziej uzależnieni od tych wyrzutów sumienia. Dlaczego? Bo jak poczują ludzie emocje, które czuli wiele razy, które się powtarzają regularnie, to psychika czerpie z tego jakieś poczucie bezpieczeństwa. Mimo to, że osoba poczuła znowu wyrzut sumienia i one są niefajne. Wyrzut sumienia to nie są fajne emocje. Nie czujesz się fajnie. Ale psychika na głębszym poziomie ma kontakt z czymś znanym. O, wyrzuty sumienia. Czuję się jak w domku. To jest znane. To są nieprzyjemne emocje, ale ja znam je. Znam je na wylot. Po prostu wiem, o co chodzi. Znam to uczucie. I czuję się w domu. I czuję się bezpiecznie. I o dziwo, twoja psychika czerpie poczucie bezpieczeństwa z tego, że znowu kolejny raz poczułeś wyrzut sumienia. I twoja psychika ciągle będzie cię prowadziła, żebyś poczuł ten wyrzut sumienia, żeby się czuć jak w domu, że jest to znane uczucie. I wiele razy, jak jesteś uzależniony od tych wyrzutów sumienia, to tworzysz sobie życie wokół tych wyrzutów sumienia, wokół tej osoby, że jesteś osobą, która regularnie czuje wyrzut sumienia. I dodajesz pewne jedzenie, pewne inne nawyki, które pasują idealnie do tych wyrzutów sumienia. Jak jesteś osobą, która czuje wyrzut sumienia regularnie, to do tych wyrzutów sumienia pasują pewne rzeczy specyficzne, nie? Nie wiem, oglądanie seriali, gdy czujesz ten wyrzut sumienia, to robisz pewną rzecz, oglądasz seriale bardzo długo albo jesz pewne jedzenie. Pewne rzeczy pasują do tych wyrzutów sumienia. I wytwarzasz sobie takie więzienie, takie życie wokół osoby, że jestem osobą, która czuje wyrzut sumienia i dołączyłem pewne inne nawyki i jest ta powtarzalność i wszystko jest znane. Czuję wyrzut sumienia, po wyrzutach sumienia robię tą rzecz i wszystko jest znane i czuję ten wyrzut sumienia, ale później dostarczam sobie tą ulgę poprzez to jedzenie, cokolwiek to jest i się czuję bezpiecznie. Zauważ to. Emocje praktycznie trwają dziewięćdziesiąt sekund.
Gdy coś striggeruje pewne emocje, jakieś negatywne emocje, to te chemiczne zmiany w organizmie, te, ten cały ruch, te, te chemikalia, które się wydzielają, które czujesz, to co czujesz, nie? To jest to, co czujesz. To wszystko, co jest wydzielane, to trwa około dziewięćdziesiąt sekund. Po dziewięćdziesięciu sekundach to, to mija. Te, to, co czujesz w ciele, to mija. A co robimy my ludzie? Robimy to nieświadomie. Nie chcemy tego, ale robimy to. Nasz organizm to robi. Gdy poczujemy pewne emocje, mimo to, że po dziewięćdziesięciu sekundach one mijają, to my je podtrzymujemy, zasilamy je, używamy swoją siłę twórczą, żeby nie tworzyć fajne życie, żeby tworzyć więcej tych emocji. Używamy siłę twórczą, żeby wytwarzać więcej tych emocji. Karmimy te emocje, żeby one trwały jak najdłużej. Mimo to, że one mijają po dziewięćdziesięciu sekundach, my chcemy, żeby to trwało. To znaczy my nie chcemy, ale nasz organizm chce. Bo jeżeli będziemy dłużej czuli te znane uczucia, to nasza psychika czerpie z tego jakieś poczucie bezpieczeństwa. Więc wnioski. To, że ty nie możesz odpuścić pewnej rzeczy, to jest z tego powodu, że ta rzecz daje ci, przez to, że ją powtarzasz, przez to, że wracasz ciągle, nie? Wracasz myślami. Wracasz myślami do tego, że o nie, pamiętam, zostawiła mnie ta osoba, no i to boli, i wracasz i myślisz o tym i boli znowu. To są znane ci uczucia. Czerpie twoja psychika jakieś poczucie bezpieczeństwa z tego, dlatego twój organizm na nieświadomym poziomie wraca do tego. Ty nie chcesz. Ty świadomie mówisz, ja nie chcę to odpuścić, ale twoje ciało nie chce. Czerpie z tego poczucie bezpieczeństwa.